Cześć, dzień dobry, witam Ciebie bardzo serdecznie na moim kanale. Droga <clears throat> inwestorko, drogi inwestorze, zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka, tym razem sobotniego, weekendowego, choć oczywiście pewnie część z Was będzie ten odcinek oglądać w inny dzień, nie ma to żadnego w sumie znaczenia, natomiast my tutaj postaramy się omówić, a w zasadzie to ja postaram się omówić najciekawsze wydarzenia, które w ostatnim czasie miały miejsce, ciekawe też odczyty, będzie o rekordowym długu w Stanach Zjednoczonych, będzie o tym, że być może znamy już kandydaturę na nowego prezesa spółki PKN Orlen, no i także kilka słów o tym, co dzieje się u naszych zachodnich sąsiadów. Ceny mieszkań lecą na łeb, na szyję. Kilkunastoprocentowy spadek, no na razie na kursie niespecjalnie zauważalny, kursie DAX-a, kursie niemieckiego indeksu, niemniej jednak no, na pewno jest bardzo ciekawie i od razu na początku zachęcam do zostawienia kciuków w górę, subskrypcji. U mnie nieznaczne przeziębienie, to myślę, że w ramach takiej podzięki, że się chciało, jakiś taki mały znak po sobie, droga inwestorko, drogi inwestorze, możesz zostawić, jeżeli jesteś po raz pierwszy na naszym kanale. Zachęcam, zapraszam także do dołączenia do naszej grupy facebookowej Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj. Tutaj na czapeczce mamy logo. Wszystkie linki znajdziesz w opisie do tego materiału. Rekord w Stanach Zjednoczonych. Dług publiczny osiągnął poziom 34 bilionów dolarów. Tak wynika z wtorkowych informacji Departamentu Skarbu Stanów Zjednoczonych. Agencja Reutera pisze, że granica 33 bilionów dolarów została przekroczona we wrześniu 2023 roku, czyli kilka miesięcy temu, a w 2020 roku Niezależne Kongresowe Biuro Budżetu przedstawiło prognozę, według której Stany Zjednoczone osiągną 34 biliony dolarów długu fiskalnym w 2029 roku. Wiele zmieniła pandemia, podczas której pojawiły się znaczące wydatki. Natomiast z takich ciekawostek trzeba powiedzieć, że <clears throat> dane i ten dynamiczny wzrost pokazują, że ten bardzo mocny wzrost zadłużenia, który obserwujemy w ostatnich powiedzmy 6 latach, to taki tak zwany dług spływający spowodowany uchwaleniem przez republikanów obniżek podatków z 2017 roku <clears throat> albo w 2017 roku, które utrzymuje się do dziś, z których skorzystały korporacje i zamożni Amerykanie. Co ciekawe, prezydent Joe Biden planuje zmniejszenie długu publicznego o 2,5 biliona dolarów w ciągu najbliższych 10 lat poprzez podniesienie podatków dla dużych korporacji i bogatych Amerykanów oraz obcięcie wydatków na leki i ulgi podatkowe dla koncernów naftowych. I teraz spoglądając na wykres, jak ten dług się zmieniał, zaraz sobie wrócimy jeszcze do innych ciekawych rzeczy, no to pytanie, czy mając na uwadze tak dynamiczny wzrost, dam jeszcze troszeczkę niżej, żeby ta oś czasu również była widoczna, ten dynamiczny wzrost, który jeszcze przyspieszył w roku 2020, ale rzeczywiście no, taki najbardziej dynamiczny ruch obserwujemy w zasadzie od 2009 roku, gdzie byliśmy w okolicach 10 bilionów, no teraz już jesteśmy Mniej więcej 3,5 raza wyżej. No i pojawia się tutaj pytanie, czy my jakkolwiek jesteśmy ten wzrost w stanie zatrzymać, mając na uwadze, że do takiego zatrzymania wzrostu no, nie doszło od kiedy tutaj na wykresie te odczyty możemy obserwować od 1966 roku, to jest przecież 60 lat. Do zatrzymania wzrostu nie doszło. Co więcej, ten wzrost cały czas trwa, a nawet przyspieszył, a tymczasem tutaj Joe Biden zapowiada wręcz obniżenie długu publicznego. No, przy tych jego założeniach w ciągu 10 lat obniżenie o 2,5 biliona to będzie okolica pewnie 31, może 32 bilionów dolarów za 10 lat. Wydaje się to mało prawdopodobne i tak patrząc na to tempo wzrostu, nawet gdyby ono miało nieznacznie wyhamować, to pewnie byśmy tutaj zakładali możliwość, no, zakładając, że w ostatnim dziesięcioleciu mieliśmy więcej niż podwojenie, no to pewnie byśmy się tutaj w optymistycznym scenariuszu w okolicach 50 bilionów zatrzymali, ale też mając na uwadze rozwój, mając na uwadze też no, ten dynamiczny świat, który nas otacza w ostatnim czasie i będzie nas otaczał jeszcze bardziej dynamiczny świat, no to myślę, że tutaj bardzo są to takie prognozy na wyrost, no ale z drugiej strony no jakoś też trzeba też obywateli i mieszkańców zachęcić do wspierania też no, akurat tego pana, jakby, który tutaj utrzymuje stanowisko prezydenta Stanów Zjednoczonych. Zobaczymy, jak to będzie dalej, bo mamy rok prezydencki, który rozpoczął nam się od no nie najlepszej postawy indeksów. Co prawda ta korekta, której jesteśmy świadkami, między innymi tutaj na indeksie S&P 500, który akurat widzimy na wykresie, na tych ostatnich no, kilku latach zmienności nie robi żadnego wrażenia. Zjechaliśmy o nieco ponad 100 punktów od historycznego szczytu, który nieco powyżej 4800 punktów jest wyznaczony. W tej chwili dystans, który nas dzieli od tego ATH, to nieco ponad 2%, czyli bardzo niewiele. No a dług mimo wszystko publiczny najwyższy w historii. Dobre dane zostały opublikowane w końcówce tygodnia, dobre dane z rynku pracy. Też przed nami rok po tym czasie no, dynamicznych podwyżek stóp procentowych, rok pierwszych obniżek. Ilu to jeszcze zobaczymy, ale kto wie, czy przypadkiem trzech, może czterech nawet obniżek po 25 punktów bazowych w Stanach Zjednoczonych nie zobaczymy. Eksperci tutaj spierają się, czy to już w marcu, czy może dopiero w maju pierwsza obniżka będzie mieć miejsce. No niemniej jednak sytuacja jest na pewno ciekawa i myślę, że ten najbliższy rok, ale już w sumie to nawet patrząc lokalnie, najbliższy tydzień będzie bardzo ciekawy, mając na uwadze choćby decyzję Fed w sprawie stóp procentowych, choć akurat tutaj myślę, że zaskoczenia nie będzie istotny, będzie bardziej komentarz i zobaczymy, czy mając na uwadze już te odczyty rynkowe, które poznaliśmy, przeróżne właśnie dotyczące między innymi rynku pracy, dotyczące inflacji ostatnie, czy ten komentarz będzie jakkolwiek no, modyfikował te predykcje dotyczące no, zmian stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych w roku 2024. Jeżeli chodzi o kolejne odczyty, tu jeszcze kilka ciekawych wykresów. Inflacja w Polsce ostro w dół, 6,1%, no może z tym ostro to tutaj troszeczkę redaktorzy przesadzili, niemniej jednak miało być 6,5, a nawet 6,6 w sumie, jest 6,1, więc tutaj spore zaskoczenie w stosunku do konsensusu rynkowego. Przypomnę, że no, ten szczyt w okolicach 18-19%, więc zjechaliśmy dosyć mocno. No i tutaj ci, którzy nie wierzyli panu Glapińskiemu, wręcz pukali się głową jeszcze w wakacje 2023, że ten poziom 6% w 2023 roku w końcówce jest niemożliwy do osiągnięcia. No to teraz już tutaj muszą przyznać rację, że te predykcje były trafne. Co dalej, to zobaczymy. U naszych zachodnich sąsiadów nieznaczną podbitkę już mieliśmy, jeżeli chodzi o odczyt inflacyjny. U nas w Polsce jak na razie systematycznie schodzimy w dół, ale oczywiście też z dużo wyższej bazy i cały czas ten poziom 6% jest dosyć wysoki i od celu inflacyjnego jeszcze przecież znacząco, znacząco oddalony. Kolejna sprawa to jest właśnie ta inflacja CPI w Niemczech, która pierwszy raz w trakcie tego mocnego ruchu spadkowego od czerwca ubiegłego roku zasygnalizowała niewielki wzrost, tutaj odbicie z okolic 3% mniej więcej. No, niemniej jednak do celu inflacyjnego tutaj droga niewielka. Walka Europejskiego Banku Centralnego ze wzrostem cen może nie być jeszcze skończona, niemniej jednak no tutaj też spodziewamy się w tym roku cięć stóp procentowych przez Europejski Bank Centralny, a czekamy tylko na oficjalne potwierdzenie, jaka to może być ostatecznie skala cięcia. Z ciekawostek jeszcze padł rekord, drodzy widzowie, upadłości konsumentów aż 21 tysięcy w 2023 roku. W ostatnim kwartale odnotowano historyczny rekord liczby bankructw w miesiącu, rekord kwartalny, a także najwyższą do tej pory liczbę ogłoszeń upadłości w całym roku kalendarzowym. Stąd też ten upadłościowy hat-trick. 2021 był też takim dosyć wysokim odczytem, no to też pewnie pokłosie no, lockdown, pokłosie tych olbrzymich strat, które wybrane no, spółki czy małe działalności, a później też sami konsumenci odnotowywali ze względu na zamknięcie gospodarki, niemożność prowadzenia działalności i nieodpowiednie podejście do biznesu, na przykład poprzez nieodpowiednie przygotowanie jakichś zapasów, rezerw, no i zabrakło kapitału na to, żeby w tych ciężkich czasach działalność utrzymać, no i tak to się skończyło. W 2022 roku to się już stabilizowało, ale widzimy, że 23 no znowu nie wypadł nam najlepiej i tutaj w tym kontekście oczywiście też rozmawiamy sobie ze względu na spółki, które na przykład zajmują się ściąganiem wierzytelności. Oczywiście ogłoszenie upadłości konsumenckiej i wierzytelność to są dwie różne sprawy, ale jednak no, tych wierzytelności też siłą rzeczy przybywa, jeżeli chodzi o duże instytucje i też mamy przecież spółki, które ściąganiem tych wierzytelności Na odpowiednim procencie oczywiście się zajmują. Inflacja w Turcji nie odpuszcza, mieliśmy powyżej 80%, odczyt było bliżej 40%, a teraz utrzymujemy rejony powyżej 60% i zmierzamy w okolice 70%, do którego pułapu już wcale nam tutaj niewiele brakuje. No a tutaj, co ciekawe, od nowego roku płaca minimalna w Turcji rośnie o blisko 50%. No, chcielibyśmy tak, aby w Polsce to wyglądało najlepiej przy utrzymaniu inflacji, ale wiemy o tym, że to jest oczywiście niemożliwe. Taki pozytywny sen, po którym się budzimy i patrzymy na tę szarą rzeczywistość. No oczywiście takie sceny nie mogą mieć miejsca, takie sytuacje nie mogą mieć miejsca, nie jest to realne. Niemniej jednak akurat w Polsce też narzekać specjalnie nie możemy, bo przypomnę, że ten rok ostatni i generalnie ostatnie, patrząc na wzrost wynagrodzeń, to też mniej więcej kilkanaście procent, więc nie jest wcale źle. Po drodze jeszcze z ciekawych wykresów, negatywna niespodzianka z polskiego przemysłu. PMI w ostatnim tygodniu przyniósł głęboki regres aktywności ekonomicznej w polskim sektorze wytwórczym, odczyt na poziomie 47,4 i to spadek o 1,3 punkta w porównaniu do poprzedniego miesiąca. Koniec złotych czasów dla oszczędności, tak to może wyglądać. Ostatni kwartał 2023 roku nie przyniósł zaskoczeń na rynku lokat, które już od kilku miesięcy przynoszą coraz to niższy zysk. Szczyt w lutym 2023 to była okolica 6,2%, później jeszcze przez kilka miesięcy były to okolice 6, nieco powyżej 6%. Teraz jesteśmy bliżej 4,5. Oczywiście daleka jeszcze droga do tych praktycznie, no może nie, że nierentownych, ale niezarabiających lokat z 2022 roku, kiedy byliśmy w okolicach 1% oprocentowania, no niemniej jednak 4,6, mając na uwadze, że kilkanaście miesięcy wcześniej było ponad 6, już aż tak dużego wrażenia tutaj nie robi. Drodzy widzowie, przechodzimy dalej. Też news, myślę, że bardzo gorący, który może rozgrzać dyskusję na czacie pod tym materiałem, do którego oczywiście też zachęcam. Zachęcam do komentarza, jak Wy to widzicie, ale proszę o kulturę i rozwagę, aby nie obrzucać się tutaj błotem, bo wiem, że zwolennicy dwóch stron na pewno się pojawią. Chodzi o nową kandydaturę na prezesa Orlenu. No i tutaj Daniel Obajtek zarzekał się, że po oddaniu władzy przez PiS sam zrzeknie się prezesury w megakoncernie. Na razie do tego jeszcze nie doszło. No, zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Może jak się okaże, że ten stołek już płonie, to wtedy akurat dymisja się pojawi. Na zmianę będzie trzeba jeszcze trochę poczekać. Rzeczpospolita podaje nazwisko potencjalnej kandydatki do objęcia jego stanowiska. No i tutaj wiele wskazuje na to, że kadrowa miotła może dotknąć Daniela Obajtka 6 lutego, ponieważ to wtedy odbędzie się nadzwyczajne walne zgromadzenie akcjonariuszy spółki, podczas którego już pewne rzeczy mogą być przegłosowane. No i tutaj Rzeczpospolita wskazuje na Elżbietę Bieńkowską, która w dwóch pierwszych gabinetach Donalda Tuska była ministrem rozwoju regionalnego, a w latach 2014-2019 pracowała jako komisarz Unii Europejskiej do spraw wewnętrznego, rynku wewnętrznego i usług.
Wspomniane to źródło, właśnie Rzeczpospolita podaje, że za kandydaturą Elżbiety Bieńkowskiej stoi zaufanie ze strony Donalda Tuska. Premier ponoć chciałby widzieć na stanowisku nowego prezesa Orlenu kogoś mocniej przez siebie sterowalnego. No, jak już słyszymy takie słowa, to aż się scyzoryk otwiera, mając na uwadze, że oczekiwaliśmy zmian, a tymczasem może się okazać, że zmian ostatecznie nie będzie. Jeżeli chodzi o sytuację na Orlenie, w ostatnim czasie no, nie obserwujemy tutaj jakiejś istotnej zmienności, istotnych ruchów, które wskazywałyby na to, że klaruje nam się tutaj jakiś trend. Oczywiście to bardzo istotna spółka w kontekście oceny sytuacji na naszej polskiej giełdzie, ze względu na to, że no, mimo wszystko Orlen ma jeden z największych wpływów na indeks WIG20, kilkunastoprocentowy, idzie w parze z PKO BP, największym bankiem w Polsce. No ale też mając na uwadze choćby ten rajd z ostatnich miesięcy 2023 roku, rajd wzrostowy na indeksie WIG20, no to Orlen niespecjalnie tutaj pomógł, chociaż no, udało się odrobić straty z początku października z 55 na 60, mniej więcej 5 zł kurs się wspiął o kilkanaście procent, ale oczywiście to nie jest to, czego rynek by tutaj oczekiwał, mając na uwadze choćby rekordowe wyniki finansowe, rekordowe przychody, zyski, też spółka cały czas się rozwija prężnie, nie tylko w Polsce, ale i za granicą, a za granicą dołączenie też tych dużych spółek PGNiG, Lotos zwiększa oczywiście skalę działania no, wielokrotnie, mając na uwadze jeszcze te lata wcześniejsze, gdzie na przykład byliśmy zdecydowanie wyżej, bo za jedną akcję płaciliśmy 100 kilkadziesiąt złotych, 130 około. Spółka oczywiście regularnie wypłaca dywidendę. Miejmy nadzieję, że ostatnie perturbacje, ostatnia informacja, no choćby nawet o wsparciu utrzymania zamrożenia cen energii na niezmienionym poziomie ze strony właśnie środków Orlen, które mają wynieść do 15 miliardów złotych, no nie przeszkodzi w tej dywidendzie, która była zakomunikowana w strategii jeszcze z ubiegłego roku. Ostatnia wypłata wysoka. No tutaj coś nam się zacięło. O 5,50 dokładnie na jedną akcję przypadało w tym roku. No, zakładaliśmy, że może nie będzie to aż tak wysoki pułap, ale no, że przynajmniej te okolice 5 zł, 4,55 zł to będzie. Co oczywiście też no, jakkolwiek zachęcałoby inwestorów polskich, zagranicznych do zakupu akcji Orlen, być może też przy okazji programu Orlen w portfelu, o którym mówiłem w jednym z odcinków. No niemniej jednak cały czas tutaj czekamy. Oczywista sprawa jest taka, że no, przy założeniu zmiany ordynacji wyborczej, zmiany obozu rządzącego w naszym kraju, no, małe były szanse na to, że pan Obajtek utrzyma swoje stanowisko. Natomiast to chyba Wam pozostawiam ocenę, czy ta potencjalna kandydatura no i już spełnia tutaj Wasze oczekiwania, czy też może to będzie po raz kolejny jakieś rozczarowanie, zaskoczenie i to też wywrze jakiś negatywny wpływ na sytuację na walorach. Natomiast no, do walnego zgromadzenia, gdzie może dojść do jakby zmiany, a może jeszcze wcześniej do zmiany dojdzie, gdyby na przykład właśnie do dymisji doszło i na przykład został powołany tymczasowy prezes czy prezeska. No zobaczymy.
No jeszcze jakby karty są wszystkie w talii, nie są jeszcze rozdane i czekamy na ostateczne wybory i zmiany. No i na koniec jeszcze ciekawa sprawa. W Niemczech pękła bańka, ceny mieszkań lecą na łeb, na szyję. Lubię to powiedzenie. Pan Glapiński podczas swoich posiedzeń, które tak z wypiekami na twarzy śledziliśmy w roku 2023 przy okazji komentarza dotyczącego stóp procentowych w Polsce. Właśnie to pojęcie było często przez niego wykorzystywane. No i tutaj patrząc na informację, drodzy widzowie, mamy tutaj informację o tym, że ceny realnie spadły o około 15%. Jest to chyba największy obecnie spadek w Europie, tak informuje tutaj Tomek Narkun za pośrednictwem swojego konta na platformie X, czyli dawnym Twitterze. No i tutaj patrząc też na wykres, no nie wygląda to zbyt optymistycznie, bo to rzeczywiście spadek na łeb, na szyję, mając na uwadze, że ostatnie dziesięciolecie, powiedzmy, to były umiarkowane wzrosty, które nie były jakieś skokowe, ale jednak no, ta skala powiedzmy 3-7% była utrzymywana, a tymczasem mocny, mocny spadek. Zobaczymy, jak ostatecznie rynek tutaj będzie reagował. Myślę, że to nie jest to aż tak bardzo istotny wskaźnik pomagający w ocenie sytuacji niemieckiej gospodarki, ale na pewno pewne światło na tę gospodarkę rzuca. Na giełdzie niespecjalnie widać, żeby rynek się jakkolwiek tym przejmował. Mamy taki trochę płaskowyż, jakby tu pan Glapiński powiedział. Już drugi raz możemy nawiązać do tego pana przy okazji właśnie dyskusji o akurat rynku niemieckim i o cenie mieszkań, bo płaskowyż wiemy, jak wygląda podejście, następnie płaski wierzchołek i później opadanie, którego skala może przypominać właśnie tempo i skalę właśnie wzrostu, który do tego szczytu nas doprowadzał. No, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na razie utrzymuje się bardzo blisko historycznych szczytów w okolicach 16 600, no to jest raptem dystans rzędu 3, niecałych 3% do ATH, nieco powyżej 17 tysięcy ustanowionego w samej końcówce 2023 roku i praktycznie poprawionego na początku roku 2024 podczas pierwszej sesji. No, po tak dynamicznym wzroście oczywiście korekta nie jest niczym złym. Niemniej jednak no, rynek jeszcze w tę mocną korektę nie wierzy, ale jak zacznie wierzyć, może się okazać, że te spadki znacznie, znacznie nam tutaj przyspieszą. Drodzy widzowie, to wszystko na dziś. Bardzo dziękuję za wysłuchanie materiału do końca i jeszcze raz zachęcam do zostawiania kciuków w górę, subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco, najlepiej z dzwoneczkiem od razu. Przypominam także o możliwości wspierania kanału. Tu wyświetlam listę wspierających kanał z grudnia, z właśnie 2023 roku jeszcze, a wszyscy, którzy dołączają do grona wspierających w styczniu, będą wyświetlani na podobnej liście przez cały luty, a także Top 5 jest wyświetlany na bieżąco w programach na żywo, które tutaj również na kanale się odbywają. I jeszcze pamiętajcie oczywiście o naszej grupie facebookowej Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj, gdzie mamy ponad 4200 osób, gdzie regularnie dyskutujemy, także nawet dyskusja weekendowa się pojawia, gdzie także Wy wklejacie swoje ciekawe newsy, o których pojawia się od czasu do czasu jakaś ciekawa, merytoryczna też dyskusja, a niektóre może te mniej ważne, mniej istotne pozostawiają po prostu pozostają do wglądu, ale też są równie ciekawe i warto też ten bagaż wiedzy budować, żeby mieć nieco szersze takie właśnie podejście, percepcję, jeżeli chodzi o rynki. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia.